Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. <clears throat> Strasznie się cieszę, że to już kolejny dzień razem. I dzisiaj chciałabym Wam bardzo powiedzieć o takiej strategii, którą wiele osób używa. Ja swego czasu też, strategii związanej z radzeniem sobie z trudnymi emocjami. To jest strategia nieczucia. Wiele osób, które jako dzieci przeżyły trudne zdarzenia, ale jakieś trudne doświadczenia i nie poradzili sobie z emocjami, nie wiedzieliśmy, jak się regulować, nie wiedzieliśmy, co to znaczy radzić sobie z trudnymi emocjami. Przyjęliśmy strategię najbardziej powszechną, najbardziej znaną i też taką chyba społecznie akceptowaną strategię: nie będę czuć trudnych emocji. Nie będę ich czuć, nie będę ich okazywać, nie ma trudnych emocji, ja się od nich odcinam. I ta strategia nieczucia sprawdzała się wtedy, kiedy byliśmy mali. Ta strategia nieczucia do dzisiaj przyjmowana jest przez wiele dzieci, które nie wiedzą, co zrobić z emocjami dorosłych na przykład, tak? Które nie wiedzą, co zrobić z trudnymi doświadczeniami, które do nich przychodzą. I kiedy nie nauczymy dzieci, jak się mają regulować, no to ta strategia jest jedyną słuszną, która potem pracuje w naszym życiu dorosłym. Niestety ma ona to do siebie, że ma określone konsekwencje. Tak? Po pierwsze takie, że jeśli nie kontaktujemy się z naszymi trudnymi emocjami, to nie kontaktujemy się z emocjami w ogóle. To jest taka gilotynka, która odcina naszą umiejętność odczuwania, takiego pełnego odczuwania emocji. Czyli jeśli nie potrafimy skontaktować się z naszymi trudnymi doświadczeniami, trudnymi emocjami, przeżyć je, zauważyć, to mamy problem z przeżywaniem tych emocji, które są przyjemne, które nas regulują. No bo słuchajcie, z trudnymi emocjami to jest to trochę tak jak z niegrzecznym dzieckiem w szkole. Ono po prostu bardzo potrzebuje uwagi. Dlatego tak nas irytuje. Dlatego jest takie niegrzeczne, dlatego budzi naszą uwagę, dlatego tak dużo się tych niegrzecznych dzieciach mówi, dlatego sprawiają tyle zachodu, czy sprawiają, że trzeba się nimi zajmować. Tak samo jest z trudnymi emocjami. Je trzeba zauważyć. One potrzebują naszej uwagi. I jeśli mamy tę uwagę na tych emocjach, to możemy zacząć je odpowiednio regulować. No bo żeby zacząć proces regulacji, żeby nauczyć się tej regulacji, podnieść naszą rezyliencję, poradzić sobie, zbudować sobie odporność na stres, potrzebujemy zacząć od dwóch prostych rzeczy. Pierwsze, od zobaczenia, dostrzeżenia trudnej emocji w nas. Czasami jeszcze nie potrafimy jej przeżyć, ale samo nazwanie emocji, zobaczenie, że ona jest, to już jest naprawdę bardzo duży krok.
I druga rzecz, która pomaga nam w przeżywaniu, w doświadczeniu emocji i korzystaniu ze wszystkiego, co dają emocje na całym spektrum emocji, to jest umiejętność przeżywania tych emocji, które są przyjemne, czyli dawanie sobie okazji do tych przyjemnych emocji, do uczenia się ich, do bodźcowania się przyjemnie. To jest dokładnie to, co tutaj przez już 73 dni robimy, tak? Czyli uczę Was, pokazuję Wam, jak sama też to robię, jak przeżywać te fajne emocje, jak zbierać sobie górkę tych dobrych emocji robić, jak nauczyć nasze ciało tego, co przyjemne, jak nauczyć nasze ciało tego, co spokojne, tego, co radosne, tego, co ciekawe. Bo gdy otwieramy się na przeżywanie emocji, także tych przyjemnych, to uczymy się przeżywać te trudne. Kiedy zamykamy się na te trudne, niestety utrudniamy sobie przeżywanie tych przyjemnych. Więc jeśli jesteście rodzicami i macie dziecko, które przeżywa trudne rzeczy, to pamiętajcie, że najczęściej dzieci się odcinają, kiedy nie wiedzą, jak się wyregulować. Możecie im pomóc, jeśli sami nauczycie się regulacji. Dobrze nazwać emocję trudną, dobrze się zobaczyć i wtedy zrobić coś, co pomoże zmienić kierunek, co pomoże sprawić, że będzie przyjemniej. Jednym z takich sposobów oczywiście jest trening HeartMath i cała masa różnych technik, które mamy tutaj w arsenale HeartMathowym. Dzisiaj będzie to inner ease, czyli taka technika, która pozwoli nam przerzucić się do spokoju. Zrobimy ją sobie troszeczkę inaczej niż robiliśmy do tej pory, więc jeśli macie ochotę przyjrzeć się tej trudnej emocji, która na przykład z Wami jest w tej chwili. Jeśli ktoś z Was, kto teraz ogląda ten materiał, czuje jakąś trudną emocję albo czuje jakiś dyskomfort, dajcie sobie chwilkę. Usiądź, poczuj. Spróbuj zobaczyć najpierw, że taka emocja w Tobie jest, jeśli jest. I nazwij ją. Może to jest smutek, może to jest żal. Te emocje widać najtrudniej, a może jednak jest to złość, może jakiś gniew. Nazwij emocję, którą czujesz. To jest punkt startowy w regulowaniu się, ok? Dostrzec to, co trudne. Nie bronić się przed tym. A teraz jest dobry moment, kiedy już wiesz, co czujesz, żeby zrobić sobie to proste ćwiczenie, tę technikę inner ease, do której Cię bardzo serdecznie zapraszam. No dobra, to co? Zwróć się z uwagą do przestrzeni serca. Wyobraź sobie, że Twój oddech wpływa i wypływa do serca i do przestrzeni klatki piersiowej. Oddychaj nieco wolniej, nieco głębiej niż zazwyczaj. Znajdź taki rytm, który jest dla Ciebie komfortowy.
A teraz wyobraź sobie, że z każdym wdechem oddychasz takim wewnętrznym spokojem, takim wewnętrznym luzem. To pomoże zrównoważyć Twoją energię psychiczną i emocjonalną. A teraz podejmij decyzję, taką intencję, że warto na te trudne emocje sobie spojrzeć i zobaczyć, że są. Do czego Was zachęcam i do tego, żebyście się regulowali w drugą stronę. Kochani, po przygodach dzisiejszego nagrania <laughs> życzę Wam absolutnie cudownego, wspaniałego dnia i widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pa!